Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Witam Cię, jeśli jesteś pierwszy raz i o słowie narcyzm dopiero się dowiadujesz albo zaczynasz zgłębiać, o co chodzi w tym temacie, to witam Cię bardzo serdecznie. Ten kanał tak jest poświęcony osobom zaburzonym, narcystycznym, socjopatycznym i staram się to w sposób bardzo łopatologiczny opowiedzieć Wam, o co chodzi w tym narcyzmie, a przede wszystkim jak sobie z nim radzić. Moi drodzy, witam wszystkich tych, którzy od dłuższego czasu oglądają mój kanał i już go lubią, mam nadzieję. Więc witam Was bardzo serdecznie, dla Was też tworzę i dzisiejszy film jest podyktowany właśnie oczywiście tym, z czym sobie nie radzimy i czego nie rozumiemy, bo najgorsze chyba z całego narcyzmu jest zrozumieć i pojąć, o co chodzi w tym narcyzmie, bo wszyscy, którzy doznali zawłaszczenia narcystycznego, wiedzą, że wyjście jest bardzo trudne. No właśnie, wyjście jest bardzo trudne, bo jest tak zwane wiązanie w traumie. I dzisiaj o początkach tej traumy, czyli o tym, jak tworzymy tak wspaniały, cudowny, niesamowity związek, który bardzo często, nawet nie wiemy, w okresie bombardowania miłością jest już zakotwiczany na pozycji wiązania w traumie, czyli tego, że później nie jesteśmy w stanie wyjść. Udało mi się chyba zauważyć, zaobserwować ten mechanizm, który ma miejsce i chcę się z Wami dokładnie podzielić tym odkryciem. I to jest też coś, co mam nadzieję uwolni Was troszeczkę od tego, że to w Was jest problem. Bo rzeczywiście bardzo dużo osób, które wspominają początki swojego związku z osobą narcystyczną, rzeczywiście potwierdzają, że tak bywa. Moi drodzy, osoba narcystyczna jest osobowością, chociaż mówi się, że to nie osobowość, bo bez trzona całkowitego, ale jest osobą, która bardzo pięknie pokazuje, bardzo pięknie naśladuje wszelkie emocje. Wiecie już i rozumiecie, czym jest bombardowanie miłością, mam nadzieję, dla tych, którzy nie wiedzą, jest to taki rodzaj miłości, który mamy wrażenie po takim związku z osobą narcystyczną, że nigdy nam się nie przytrafił. Czyli jest to osoba, która nas kompletnie rozumie, całkowicie pokrywa się z wieloma poglądami, jest do nas bardzo podobna, czyta nam prawie że z głowy, co mamy na myśli, telepatycznie się rozumiemy. Przy związkach narcystycznych, przy związku z osobą narcystyczną nie jest to żadna telepatia, tylko jest to mapowanie, czyli jest to empatia poznawcza, dzięki której osoba narcystyczna bardzo pięknie obserwuje, bo tego jest nauczona w dzieciństwie, będąc dewaluowana i będąc niezauważana bardzo często, uczy się, że kiedy będzie mogła się przypodobać drugiej osobie, będzie kochana. I dokładnie to samo robi z ofiarą, czyli tak bardzo ją od siebie uzależnia, poglądami, opiniami, zauważaniem jej, byciem identyczną, że sądzi, że tak jak z matką, będzie mogła tą osobę pojąć, rozkochać ją w sobie i zawładnąć nią całkowicie. Moi drodzy, to zakochanie rzeczywiście jest bardzo piękne, bardzo wspaniałe, ale następuje bardzo często rzecz, którą myślę, że wiele osób nie zauważa, a mianowicie ja to nazwałam uwikłaniem. Bardzo często osoby narcystyczne wikłają swoje ofiary w pewien schemat, który prowadzi do wiązania w traumie. Często są to takie sytuacje, że mężczyzna na przykład nie potrafi zerwać ze swoją poprzednią partnerką, ale już opowiada Wam o cudownej miłości, o wspaniałości, o tym, że tylko Ciebie tu spotkał i wikła Cię, zaczyna od bardzo niemoralnego, oczywiście to pozostawiam ocenie każdego, bo rzeczywiście niektórzy mężczyźni, niektóre kobiety są w trudnych związkach i rzeczywiście chcą go zerwać, nie potrafią, ale zaczyna ten związek od wkręcenia ciebie <clears throat> w taki rodzaj uzależnienia, w taki rodzaj dynamiki związku, w której ty jesteś kompanem do tej trudnej sytuacji. No bo de facto powinno wyglądać tak, że ktoś kończy związek, bo wie, że mu nie odpowiada, to jest pozycja dorosłego. Wtedy zaczyna się rozkręcać w środowisku, w towarzystwie, poszukiwać, spotykać się z innymi osobami. Bardzo często tak nie jest, bo jest to związek oparty oczywiście na dziecięcych postawach, czyli tym, że łączymy się, zaczynamy robić trochę, trochę dziecięce rzeczy. Kolejnym takim bardzo charakterystycznym przykładem w przypadku kobiet narcystycznych i mężczyzn ofiar jest takie bardzo szybkie, bardzo szybkie wkręcenie w rycerstwo, w obrońcę mojego mężczyznę. Czyli bardzo często po miesiącu, czasem i krócej, słyszysz, mężczyzno, taką informację, że jesteś po prostu idealny do tej pozycji, że jesteś kimś, kto spotkała takiego mężczyznę, ta kobieta pierwszy raz w życiu, że jesteś idealny, że jesteś wspaniały i że w zasadzie to ona już jest pewna, że chce z tobą spędzić resztę życia. Często są takie sytuacje. Teraz pomyślmy logicznie, czy jesteś w stanie w ciągu miesiąca wiedzieć, że chcesz z tą osobą spędzić resztę życia, że znasz jej wszystkie przyzwyczajenia, że znasz jej wszystkie złe strony, że na przykład chrapie ten mężczyzna w nocy. Czy jesteś przekonana, że to, jaki ma pogląd na przykład na wychowanie dzieci, jaki ma pogląd na zarabianie pieniędzy, na przykład na to, kto z was będzie zarabiał te pieniądze, że na przykład nie chce, żebyś szła do pracy, a ty się chcesz rozwijać. Tych rzeczy w ciągu miesiąca nie jesteś w stanie wiedzieć. Więc Deklarowanie się po miesiącu, że jest to miłość jej życia, jest troszkę niebezpieczną sytuacją. Bardzo często po takim aspekcie, tutaj też muszę nadmienić, występuje taka rola obrażenia, taka sytuacja, w której kobieta się obraża, czyli no nie, ja myślałam, że będzie coś więcej, ja nie mogę się z tobą kolegować, ja nie mogę się przyjaźnić i bardzo często jest kotwiczenie właśnie mężczyzny w taką: ja pomogę, ja będę bohaterem. Jak ona mnie tak mocno kocha, to znaczy, że rzeczywiście jest to coś wyjątkowego, nie mogę kobiecie odmówić. I często właśnie idzie to już potem dalej i ten haczyk jest złapany. Więc etap bombardowania miłością jest taką formą uwikłania ofiary, aby ona nie mogła wyjść z tej pozycji. Bo potem taka kobieta odpowie mężczyźnie: ty byłeś moim rycerzem, ty jesteś moim rycerzem, ja się związałam z tobą, bo ty mnie zawsze broniłeś, bo byłam dla ciebie najważniejsza. I za każdym razem ciągnie ci za tą kotwicę tego wiązania w traumie, tego przywiązania do ciebie, tego uwikłania totalnego, ciągnie ci za to i nie pozwala ci odejść. Co bardzo ważne, uwikłanie, czyli takie rozpoczęcie tego związku, z bycie razem, które opiera się na uwikłaniu, jest takim swoistym balastem dla ofiary, bo na przykład kiedy ja zabrałam mężczyznę innej kobiecie na przykład, bo mężczyzna twierdził, że tak nie jest, zawsze jestem współwinna. I zauważam to bardzo, bardzo charakterystyczną rzecz, że osoby narcystyczne chcą i dążą do tego, żeby was uwikłać we współuzależnieniu w działaniu. Czyli rozpoczęcie tej miłości bardzo często jest poparte właśnie wcześniejszym rozwodem, jakąś tajemnicą, jakąś dziwną sytuacją. I to was wiąże. To coś, co jest wspólne, a bardzo trudne, bardzo niebezpieczne, bardzo ryzykowne, czasem niemoralne, bardzo was wikła w związek traumatyczny, w związek narcystyczny. W ogóle osoby, które chcą zawłaszczyć drugą osobę, które są nieuczciwe, bardzo często korzystają z tej metody wikłania, tak? Czyli więzienia w traumie, czyli takiego wsadzenia was we współuzależnienie, współodpowiedzialność za to, co miało miejsce. Bardzo często osoby narcystyczne robią dokładnie ten sam ruch w momencie bycia już w związku, kiedy chcą was totalnie uwikłać, bo na przykład nie jesteście tacy spolegliwi, tak? Kobiety bardzo często, i to słyszę, że to nie był wybranek mojego serca, to się coraz częściej okazywało, że to nie jest przyjemny związek, miły i fajny, tylko wprost przeciwnie, ja chciałam odejść. To samo mężczyźni, ja już wiedziałam, że to nie jest kobieta, z którą chcę spędzić resztę życia. Właśnie w tym momencie osoby narcystyczne wykonują ruch, w którym wy na przykład im pomagacie, albo współtowarzyszycie w jakiejś rzeczy, albo właśnie podajecie im rękę. Ostatnio słyszałam taką opowieść, że mężczyzna uwikłał kobietę tak mocno w pomoc, prosząc ją w sytuacji, w której chciała poręczyć mu, bo był w bardzo trudnej sytuacji, bo ktoś go ścigał rzekomo o pieniądze. I rzeczywiście kobieta wtedy wykonała rzecz bardzo niezgodną z prawem i tak było. I to już jest kotwiczenie nie do pokonania i nie do wyjścia. Bo proszę zobaczyć, co się dzieje. W tym momencie, kiedy wykonujesz taką rzecz, przecież z dobroci serca, bo przecież ten mężczyzna cię poprosił, przecież ta kobieta cię o coś poprosiła i wykonujesz te rzeczy, bo sądzisz, że no okej, ale przecież to człowiekowi trzeba pomóc. Kiedy robisz coś niemoralnego, nieetycznego, niezdrowego, przekraczającego pewne granice przyzwoitości, prawa, nawet i prawa, bo do takich rzeczy osoby narcystyczne są w stanie was przekonać, wiążesz się z tą osobą w traumie, bo rodzi się strach, rodzi się poczucie winy. I tak jak przypominam w każdym filmie, te dwie rzeczy, poczucie winy i strach są miejscami, w których zawsze, ale to zawsze osoba narcystyczna może uderzyć. Dlatego bardzo Cię proszę po tym filmie prześledź sytuację, w którym towarzyszyłeś, współuzależniłeś albo współtowarzyszyłeś osobie narcystycznej w pewnych działaniach, które dzisiaj osoba narcystyczna Ci na przykład wypomina i które powodują, że jest ci ciężko odejść, jest Ci trudno odejść i, co bardzo ważne, boisz się odejść. Takim bardzo charakterystycznym przykładem, z którym spotykam się bardzo często w konsultacjach z Wami, jest oczywiście to, że osoby straszą zgłoszeniem do urzędu skarbowego, że coś było nielegalnie zrobione. Kiedy prowadzicie firmę, zapewniam Was, że ta firma nie jest do końca dobrze prowadzona, bo ciężko dzisiaj wszystko perfekcyjnie prowadzić i nie popełnić nawet drobnego błędu. Osoby narcystyczne często same wytwarzają pewne błędy, same pewnych rzeczy nie dopilnowywują, nie robią pewnych rzeczy I potem obciążają Was, że to wasza wina, że to wasz problem. Więc standard straszenia właśnie urzędem skarbowym, niezgodnościami finansowymi, nielegalnością pewnych rzeczy, waszym cwaniactwem, przeróżnymi rzeczami jest na porządku dziennym. Oczywiście latającym małpom i osobom wokół opowiadana jest historia zgoła inna, czyli historia, że to ty do tych rzeczy doprowadziłaś, doprowadziłeś, że to ty byłaś nieuczciwy na przykład wobec, że to ty ich namawiałaś do tych sytuacji. No i teraz słowo przeciwko słowu. Dlatego, moi drodzy, bardzo Was proszę, i ja tutaj zawsze mam taką radę, jak wiele moich klientek na przykład opowiada mi o tym, że boją się, czy klientów, że boją się na przykład, bo ktoś mówi, że byłam, ja rzeczywiście nie do końca tam to rozliczyłam dobrze, źle to zrobiłam. Moi drodzy, chcę Wam powiedzieć, że strach przed Urzędem Skarbowym, albo przed ZUS-em, albo przed czymkolwiek innym, wszystkie te instytucje bardzo lubię, bo z nimi, w przeciwieństwie do osoby narcystycznej, da się jakoś dogadać. Nawet jeżeli mielibyście zapłacić karę, mielibyście, nie wiem, mieć raty, cokolwiek innego, zapewniam Was, że jest to o wiele, wiele bezpieczniejsze dla Was i o wiele przyjemniejsze, jeśli można to tak powiedzieć, niż banie się i stanie w pozycji strachu i lęku cały czas przed osobą narcystyczną, bo ona będzie tego dotąd używała, dopóki ten mechanizm będzie działał. Jeżeli Wy staniecie w prawdzie i powiecie, ok, jeśli tak jest, to ja poniosę tego konsekwencje w porządku i zapewniam Was, że te konsekwencje będą dużo mniejsze niż w przypadku cały czas pozwalania się, ciągania za nos osobie narcystycznej. To, co wiedzą o Was osoby z zespołu latających małp, że to Wy właśnie takie rzeczy robiliście i tak dalej, nie macie kompletnie na to wpływu. Czy ja mam obowiązek udowadniania komuś, że jestem kobietą, a nie mężczyzną, czy jestem, nie wiem, niebieskooką, czy szarooką kobietą, czy zielonooką kobietą? Nie mam prawa ani obowiązku nikomu tego udowadniać, chyba że jest to mi potrzebne. Dlatego osoba narcystyczna uwikła zawsze, czy na początku, kiedy znajdzie moment uwikłania, po to to mapowanie, żeby uwikłanie mogło mieć miejsce. Po to późniejsze uwikłanie, prośba o pomoc, prośba o wsparcie, trudna sytuacja, której empata nigdy nie odmówi. W sytuacji, w której twój partner, twoja partnerka wpada na przykład w kłopoty finansowe, wpada w tarapaty jakiekolwiek inne, zawsze powoduje, że wytwarzamy chęć pomocy tej osobie i będziemy to robić. Dlatego takie sytuacje dzisiaj nie zmienimy. Jeżeli jesteś w związku narcystycznym i widzisz, że czegoś się boisz, nie bój się tego.
Pomyśl, czego się boisz, w którym momencie nastąpiło uwikłanie i spróbuj tą sytuację w logiczny sposób rozwikłać. Czyli zobacz, czego się boisz. Nie uciekaj przed lękiem, nie uciekaj przed tym, że takie uwikłanie mogło mieć miejsce. Dojdź, co to było. Tak? Co to się wydarzyło. I myślę, że każdą sytuację, każdą, nawet z tym strasznym urzędem skarbowym można załatwić. Tam też są ludzie po drugiej stronie i jest duża szansa, że nie są osobami narcystycznymi. Polecam, bo naprawdę te panie i panowie są przesympatyczni. Więc naprawdę da się wiele rzeczy załatwić. Moi drodzy, zachęcam Was bardzo serdecznie do tego, żeby przyjrzeć się tym uwikłaniom i przyjrzeć się, dlaczego i gdzie to zostało zrobione. No właśnie, dlaczego? Dlaczego to zostaje zrobione? Przewaga, możliwość zatrzymania Was, możliwość kontrolowania Was. Więc jeżeli ktoś mi mówi, że osoba narcystyczna nieświadomie prowadzi pewne rzeczy i nieświadomie robi pewne swoje czynności, zachowania, to chcę powiedzieć, że nie jest to prawdą. Ona za wszelkimi sposobami chce uzależnić drugą osobę od siebie. Ona tak panicznie boi się opuszczenia przez tą osobę, że jest jej to wszystko jedno. Oczywiście jest to lęk separacyjny z okresu bycia z matką i tego, że ta matka jednak nie spełniała tych warunków bycia odpowiednią matką i odpowiednią opiekunką dla swojego dziecka. Często nieudolnie, często przez chorobę, często przez jeszcze dewaluację ojca. Bardzo często. Natomiast ona, osoba narcystyczna, tak potwornie boi się opuszczenia i tak potwornie boi się tej niezależności, tej waszej niezależności, że jest w stanie zrobić kompletnie wszystko, łącznie z rzeczami uzależniającymi. I robi to świadomie, wiążąc was w traumie. To jest coś, co trzyma najmocniej. Natomiast jedynym sposobem na uwolnienie się od wiązania w traumie jest stanięcie do tej traumy i zobaczenia, w którym momencie ona została zrobiona, jak ona została zrobiona, jakimi tekstami i co tam mnie boli, czego się boję, jaka sytuacja mnie trzyma i czego tak naprawdę się boję. Bo większość przypadków, o których rozmawiamy i które sama bardzo dokładnie pamiętam, są strachem. Są po prostu strachem przed odejściem, przed konsekwencjami, które są nam przedstawiane. Czyli na przykład pójdziesz do więzienia, będziesz miała sprawy, będziesz ukarana, wszyscy się dowiedzą, jaka jesteś naprawdę, jaki jesteś naprawdę. Słyszysz takie zdania: zabiorę ci dzieci, pozbawię cię firmy i bardzo często te rzeczy autentycznie, autentycznie są robione. Natomiast osoba narcystyczna atakuje dotąd, dopóki będzie widziała wasz strach. Jeżeli będzie go widziała, będzie z tego korzystała, bo tym się karmi. To ją interesuje i to jest jej największym celem w waszej osobie. Ona nie potrzebuje już na tym pułapie kochania, uwielbienia, ale ją bardzo mocno bodźcuje i dowartościowywuje wasz strach, wasz lęk. To, że jest w przewadze, to, że jest w stanie was do pewnych rzeczy zmusić. Więc moi drodzy, uwikłanie, które następuje bardzo często w okresie bombardowania i uwikłanie, które funkcjonuje w czasie trwania związku, proszę prześledźcie go. Zobaczcie, jak ten związek na uwikłaniach jest utworzony, bo to jest charakterystyczną cechą, bo w normalnych związkach przecież nie zawsze funkcjonujemy dobrze. Różne się rzeczy zdarzają. Gdzieś się pomyliłam, ale czy komukolwiek przyszłoby do głowy, zdrowemu partnerowi, żeby na przykład szantażować swojego partnera? Żeby na przykład mówić, że to i to się zrobi, straszyć swojego partnera? No z całym szacunkiem, ja rozumiem, miłość może minąć, uczucie może minąć, ale zdrowy partner nigdy nie będzie cię straszył. Absolutnie nie. Natomiast oczywiście jest to, my wiemy, osoby, które funkcjonują w takich związkach, że jest to coś, co osoby narcystyczne oczywiście wykonują, natomiast osoby z zewnątrz widzą zupełnie inny obraz. Więc moi drodzy, nie udowadniajcie nikomu na zewnątrz, że taka sytuacja miała miejsce, bo oczywiście osoba narcystyczna od wielu, wielu miesięcy, lat taką kampanię przygotowuje i jesteście absolutnie w opozycji i nikt wam nie uwierzy. Raczej martwcie się o to, jak tego strachu i lęku i tego poczucia winy pozbyć się na tym etapie, bo to wam da zerwanie więzi traumatycznej. To pozwoli wam uwolnić się od osoby narcystycznej. Moi drodzy, Jak każda praca ze sobą, czasem bywa trudna. Natomiast jeśli jej nie wykonasz, nie pójdziesz do przodu, nie zmienisz swojego życia, nie dasz rady pogłębić swojej dojrzałości, swojej dorosłości, bo jedyną obroną przed osobą narcystyczną i przed tym, żebyś nigdy więcej już nie spotkał, na przykład, znaczy spotkać, spotkasz, ale nie wejdziesz na przykład w relację z osobą narcystyczną, jest to, że będziesz stał w pozycji dorosłego, w pozycji tego, że zawsze chronisz swoje emocje, zawsze chronisz swoje uczucia. Chronić swoje emocje to nie oznacza nie pokazywać emocji. Chronić swoje emocje to znaczy dbać o nie na tyle, że kiedy są w awersie, kiedy są w trudnej sytuacji, to ja jako dorosła zajmuję się nimi i opiekuję się nimi. I to dokładnie chodzi, jeśli chodzi o opiekę nad emocjami. Moi drodzy, bardzo serdecznie zapraszam Was na ostatni przed wakacjami kurs na temat tego, jak wychowywać i jak radzić sobie z dziećmi, kiedy nasz drugi partner jest osobą zaburzoną. Są to warsztaty dwudniowe, zaczynają się w przyszłym tygodniu, więc bardzo serdecznie Was zapraszam, są już ostatnie miejsca i to jest ostatni przed wakacjami, dopiero myślę, że około października, listopada będzie drugi, więc zapraszam wszystkich chętnych na to szkolenie. Szkolenie jest dość intensywne, w którym wytwarzamy, wypracowywujemy metody, jak sobie radzić dokładnie, konkretnie, punkt po punkcie odpowiadamy na to pytanie, więc zapraszam Was bardzo serdecznie na to szkolenie. Po wakacjach mnóstwo, dużo, dużo szkoleń innych, więc zapraszam. Pewno będzie jakaś przerwa wakacyjna na moje wakacje, więc tych, którzy mają ochotę się jeszcze ze mną spotkać, zapraszam serdecznie do spotkań i zapraszam na szkolenia. Moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję i proszę prześledźcie swoje uwikłania. Popatrzcie, jak one wyglądają. Dziękuję Wam bardzo pięknie i do miłego zobaczenia.